Witam Was w kolejnym pięknym odcinku. Tym razem będziemy mieli taki jakby filmik, vlog, jak składam ten zamek. Nie tylko zamek, bo mam jeszcze ten gratis. Udało mi się go zdobyć, bo przepiękny ta sawanna jest. Musiałam zdobyć. Przyszła mi ta paczka. Jak było na szorcie widać. I no będziemy składać. Tu jest zdjęcie zamku, to później zobaczycie. Chyba, nie wiem, z Florydy, nie mam pojęcia, tak średnio się znam. Wiem, że byłam w Disneylandzie i Mary miała też w domu. Mamo, polecimy do Disneylandu, mamy Disneyland w domu. Dobra, to zacznijmy od tego małego, pięknego safari. Jest bardzo uroczy. To widzimy się na biurku. Ui. Tak się prezentuje pierwszy zestaw. Jesteśmy już tu. Będziecie mieli to puszczone w przyspieszeniu. Zestaw jest z limitowanej edycji i ma 287 klocków. Bardzo długo czekałam, ale się doczekałam w końcu i tak się prezentuje ten zestaw. Mogę mieć momenty, że w ogóle nie mogę nic znaleźć, ja tak mam, ale szybko pójdzie, tak obstawiam. Tu będziecie teraz widzieć to w przyspieszeniu, jak to wszystko składam. To elówka. Już tyle mamy. Powiem, że nawet to jest git, tylko ja mam zawsze tak, ja mam takiego Lego, bo dawno bardzo nie składałam Lego. Dawno nie kupowałam Lego. I jak teraz kupiłam, to jest nawet git. No tak średnio się czuję, jak składam. Ale tu jesteśmy już na 15, znaczy 14 w sumie. To ja składam dalej.
Dobra, teraz będziemy lecieć z drugą zaszetą. I powiem szczerze, że gdyby nie separator, to ja nie wiem, co bym zrobiła. Mogliście zobaczyć ten moment, jak się pomyliłam i zabłądziłam, ale udało mi się. Ten klocek wygląda, jakby był z serii Lego Duplo, bo jest taki mega duży. Zaląduję do mojej szafki, bo ja tu mam Lego. Dobra, lecimy dalej. Teraz czas na paczuchę numer 3 i powiem, że ten etap tu był najtrudniejszy. Tu mi się wszystko najbardziej myliło. To oczywiście daję do mojej szafeczki. I zaczyna to powoli fajnie wyglądać. No wygląda to, nie powiem, uroczo. Tak, o, wygląda. Teraz będziemy robić drzewko. Jesteśmy już prawie, znaczy już nawet za połową. Lecimy z paczką numer 3.
Czwarta i ostatnia paczka. Jak mogliście zobaczyć, to ja się cofnęłam, bo zapomniałam o niby takim nieważnym rzeczy, ale nawet ważnym. Tak się prezentuje. Wygląda bardzo ładnie. I to mi dużo czasu zajęło, ale jestem taka nie w formie. Zamku nie nagram wam całego niestety. Chciałabym, ale nie chciałabym nagrać 48 filmiku. Znaczy nie będę tego robić całą noc, kto wie. Dobra. Otwieramy czwartą paczkę i już jesteśmy prawie na końcu. To jest słoń i nie wiem, co to jest to takie, ale...
Prezentuję piękny safari. Jest bardzo uroczy i u mnie będzie lądować na półce. Zaraz postawimy. Na półce będzie taki piękny zestawik, ale chyba dam na okno, bo na oknie mi będzie ładniej to wyglądało. O. Tu mam kota. Innych, a tu będzie wielki zamek. Znalazłam tego klocka, który mi wtedy spadł. To będziemy za niedługo otwierać. I teraz bierzemy ten wielki karton i go będę otwierała. Szczerze bardzo się cieszę, że udało mi się. Ui. Nie powiem, że on dużo waży dosyć. Ale mam nadzieję, że się uda. Mój challenge złożył tylko 2 dni. Będzie dobrze. Na który tak czekałam, żeby wreszcie otworzyć to z... Otworzyć w końcu to, bo tam będzie podobno, no mam nadzieję, że będzie bardzo dużo zawsze takich klocków Lego. W końcu jest tutaj 4837 elementów. Nie wiem, ile by wyszło tyle safari. Nie chce mi się tego tak trwać, bo boję się, że popsuję. A ja umiem takie rzeczy popsuć. O, piękne. Piękne cięcie. Tada! Boję się, ile tego tutaj jest, ale... Tada! Dobra. Ja to wszystko wysypuję na ziemię oczywiście. 25, 10, nie wierzę. Ile tego tu jest? Ile tego jest na ziemi? I tu jest jeszcze karton, nie? Karton w kartonie. <laughs> Zabawne. Jak ja mam to wyciągnąć? Ale to jest ciężkie. Ja cię kręcę. Karton idzie na bok. Tego na samej górze jest tyle.
To ile musi być w tym pojemniku? Dobra. Ja to może po prostu położę szybko. Okej. I mam teraz ten kartonik. Kurde, ale sobie porysowałam później. Dobra, trudno. Ale to tak, kaj się to otwiera? Ja tu już słyszę tych klocków. O, chciałaś, babo, zamek, masz zamek. Miłego składania. Lubię Lego. I uwaga. Dobra, mamy instrukcję, ale jakie to jest potężne! Ej, to tu, ej, bardzo dużo waży. Dobra, karton leci na ziemię. Mama mnie zabije za bałagan, ale ta instrukcja jest potężna! Ja bym wam pokazała, jak wyglądała tego kota i Simby, ale mam w kartonie schowaną. Mam piękną teczkę. Wiem, że tu są, od razu wiem, że trzy. O! Nie lubię Lego z naklejkami, no taka prawda niestety. Ała, na nogę mi to spadło. Sorry, mi na nogę spadło. Ale powiem, że te naklejki są bardzo piękne. Jest nawet obraz Roszpunki i Mauiego. Kocham tą bajkę. Kocham bajkę Vaiany. Mamy trzy potężne instrukcje, ale się tym cieszę, nie wierzę. Dobra, która jest pierwsza w ogóle? Dobra, tutaj mamy ten. Historyjki Vaiana. Jakie ładne tu jest. Dobra, które to jest pierwsze? O, dziękuję za instrukcję, jak podnosić, przyda się. Bardzo się przyda. No. Kolejny do kolekcji będzie. To jest pierwsze. Tak, to jest pierwsze. A nie, w sumie to jest ponumerowane. Dobra. Naklejki idą na pewno tutaj blisko. Ja sobie to na ziemi ponumeruję i wam pokażę, jak mi to wyszło. Jest syf przez to teraz, jak to tutaj to wychodzi. Nie mam zielonego pojęcia, ile tych zeszytek tutaj jest. Chyba, jeżeli się nie mylę, to około 25, jak widzę. Ale patrząc na to, to jest pewnie 100 razy więcej. Hello! Takiego czegoś jeszcze nie widziałam. Dobra, to idę to rozkładać. Tyle tych zeszytek. Jak spodziewałam się, jest 25, ale właśnie chyba nie, bo tutaj jak jest jeden, to są dwie jedynki, trzy wręcz. Tutaj dwie dwójki i tu się powtarzają. Że o, są osobno w zeszytkach, więc tu jest na pewno ich więcej i ja się biorę do roboty. Ja teraz to sobie wszystko posegreguję od 1 do 10 i tak to sobie rozdzielę i zacznę tu składać.
Nie wiem, czy przeżyję. Będę wam tego całego nagrywać, bo pewnie was to znudzi, więc pokażę wam, jak wyszło po daniu na przykład tych 10 zaszetek i jak wygląda to, bo też sobie coś porobię. Ja nigdy tak nie siedzę i sobie też najczęściej słucham muzyki lub coś. Więc zobaczycie, jak to wychodzi, a ja się biorę do składania. Elu. Trochę czasu minęło i mam już dwie figurki. Jestem przy piątej zaszetce i mam tyle. I nadal bardzo dużo zostało. Tu jest taki mega fajny ten, jak jest w Disneylandach. Jak byłam, to próbowałam wyciągnąć miecz. Mam te obrazy już. I no takie miotłę z... Znaczy mop w sumie z wiadrem. I jeszcze bardzo dużo mi zostało, ale mam teraz piątkę. I nadal to jest pierwsza instrukcja, nadal pierwsza. Tu mam jeszcze nadal te dwie, tutaj jadłam sobie obiadek. I biorę się dalej, jak coś to nagram, jak było tutaj się kręcą, będą tańczyć na koniec. Piękna para. Tadam, Kopciuszek, nie wiem kto to jest. Książę, o. To będzie Śnieżka. Mam już Kopciuszka, tu są peleryny do księcia. Pierwsza instrukcja już jest za mną. Ona idzie na bok tu. I biorę już drugą. Na razie tak się prezentuje mój zamek. Zaraz go pokażę. O, tutaj jest tak, tutaj się kręci, jak już wcześniej było. To jest, no w Disneylandzie też takie było. Są obrazy piękne już w środku. I tak, no tutaj się prezentuje hall. I, znaczy wejście w sumie. I tu mam księcia i tych innych. I okazało się, że to jest peleryna do tego od księżniczki żaby. No i tak się prezentuje. Lecimy dalej. Dobra, już mam 11. paczuchę. Wygląda to tak. Już buduję wieżę. I jest już 23:40. No, 4. Przepraszam, nie 4. Włączyłam sobie waksy i sobie składam. Powiem, że już jestem trochę zmęczona. No ale już nie aż tak dużo mi zostało. Jest nawet git. Włączam, mam włączone, sobie oglądam. Miałam jeszcze muzykę chwilę, ale słuchawki mi się rozładowały. No i dobra, lecę dalej układać. Nie wiem, czy mi się dzisiaj uda. Oj. Nie wiem, czy mi się dzisiaj uda. Wiem, że jestem na drugiej instrukcji już. I na pierwszej. Jak coś, to jutro skończę. Nie jest jeszcze ciemno. Może jak będzie ciemno, może tak o 22 pójdę spać dopiero. Już jest po 22. I tak się prezentuje, jak teraz to wygląda. I będę się szła spać. Do zobaczenia jutro. Następny dzień. Jest godzina, sprawdzę, 7.
I trochę wczoraj jeszcze dobudowałam. Jest tak. Jak skończę tą ścianę i ją już zamontuję gdzieś tutaj chyba, to wam pokażę. Teraz tą zaszetkę. Tak się prezentuje zamek. I za niedługo będę kończyć już drugą instrukcję i będę szła do trzeciej. Całą drugą instrukcję i tutaj było takie krzaczki i ta cała tutaj ściana. I tutaj też krzak. I tak się prezentuje na razie. Tada! Składam właśnie jedną z zaszetek. Może nie jedną, parę zaszetek. Teraz już trochę złożyłam, nie nagrało się, ale już trochę złożyłam. Teraz wam nagram. Mam właśnie taką uroczą kuchnię, to jest tak jakby piecyk. Lecimy dalej. Woreczek, lecimy dalej. Tu będzie ta księżniczka żaba.
Pokażę Wam efekt końcowy, nie będę Was tym zanudzała. Zostało mi właśnie tylko trzy zeszytki. Teraz otwieram czwartą, czyli 22. Już jestem bardzo blisko. Tak się prezentuje. Tutaj jest ta pierwsza część zamku główna. Tutaj mam wszystkie minifigurki. Dodałam, tak się prezentują. Tu jest ta druga część zamku. Będzie jeszcze taka o wieża. Tak się prezentuje ta wieża. To ja się nie mogę doczekać. Pokażę Wam efekt końcowy. Udało się. Jest, dałam go, złożyłam go. Udało się. Jak go składałam, to mi spadł i się wystraszyłam bardzo. Prawie mi spadł. I tak się prezentuje cały. Myślałam, że będzie no troszkę niższy, że no tak telewizorami to nie zasłoni, ale jest ogromny i bardzo jestem tego zadowolona i wreszcie mam porządek na biurku. I co? Pa, pa!